Eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże. Zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże. Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże.
Pielgrzymka, myślę, że dla każdego jest czymś innym. Szukaniem własnej drogi, na pewno zmaganiem ze swoimi słabościami, na pewno prośbą. No każdy, myślę, indywidualnie to przechodzi i każda pielgrzymka może być czymś innym dla każdego w danym momencie, w danym okresie. Tutaj jakby dostałem kiedyś szansę bycia chrześcijaninem.
Dla mnie jest to dziewiąta pielgrzymka. Z Krakowa, bo akurat blisko, Skałeczna, dobre opinie i jak najbardziej je podtrzymujemy. Jest super, jest super atmosfera, super ludzie, w świetny sposób jest prowadzona, naprawdę. No, zdecydowanie.
Ja jestem 10. raz, mam na imię Łukasz i to jest już taka pewnego rodzaju tradycja. No, wakacje byłyby całkowicie inne i nie takie same jak zawsze, nie tak samo przyjemne bez pielgrzymki skałecznej dla nas.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Myślę też, że dla większości osób jest to taki pewnego rodzaju moment w wierze, gdzie ona jest naprawdę wzbogacona i właśnie daje ona siłę na cały kolejny rok, gdzie znowu czekamy tak naprawdę na tą pielgrzymkę.
Zmiłuj się nad nami.
Dziękujemy też, prosimy o kolejne, prawda, sprawy.
Idziemy 5 dni, szóstego dnia tutaj już świętujemy, już odpoczywamy. To jest dla nas już taki idealny tak naprawdę czas, gdy już dojdziemy do tej Częstochowy. No i każdego dnia pokonujemy te kilometry, ale w takiej atmosferze, że żadnego problemu nam nie sprawiają.
Królowo Polski, przed Twym tronem odnowić śluby nasze chcemy, by jak przed laty znów powiedzieć, że przyrzekamy, ślubujemy wolności wiary i Kościoła. Za wszelką cenę strzec będziemy, Królowo Polski, przyrzekamy, Królowo Polski.
Dołączyłem się do pielgrzymów, bo ich wiara i odwaga mnie pociągnęły. Nie mogłem iść na całą pielgrzymkę, więc dołączyłem i wczoraj, i dzisiaj. I dlatego można powiedzieć, korzystam z tej wiary i odwagi tych pielgrzymów, którzy właściwie z całej Polski przyjechali do Krakowa, królewskiego Krakowa, żeby przyjść tutaj na Jasną Górę. Jesteśmy, można powiedzieć, takim, myślę, że znakiem potrzebnym dla ludzi, bo z jednej strony pokuta, I to, co zawsze jest potrzebne człowiekowi, a w czasie pandemii tym bardziej, żeby przebłagać Boga i być znakiem dla ludzi, którzy są w lęku i w strachu i którzy jednak wychodzili i witali nas, pozdrawiali. No i myślę, że dla tych ludzi, którzy ruszyli w drogę, którzy też przezwyciężyli i swoje obawy, obawy rodziny, bo wielokrotnie to właśnie rodzina mówiła, może w tym roku nie. I ta wiara jest nam wszystkim potrzebna i myślę, że będzie pomocą dla wszystkich po powrocie, jeszcze bardziej niż w trakcie tej drogi. No i cieszymy się, że jesteśmy na Jasnej Górze.
Cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja.
Nazywam się Jarek, to moja żona Agnieszka, dzieci Gabrysia, Roxana, Laura, a tu siostrzeńcy, siostrzenice. Wyruszyliśmy w tym roku w skałecznej pielgrzymce pieszej z Krakowa. Tak ogólnie co roku chodziliśmy z warszawską pielgrzymką pieszą. Była to, można powiedzieć, rodzinna tradycja, bo od najmłodszych lat chodziłem z rodzicami. Pierwszy raz poszedłem mając 10 lat w 88 roku i tak do tej pory co roku chodziliśmy. Swoją żonę poznałem też na pielgrzymce, więc jesteśmy mocno związani z pielgrzymką. No i w tym roku przyszła jak gdyby zmiana, bo okazało się, że warszawska pielgrzymka piesza idzie tylko w charakterze symbolicznym, duchowym. Troszkę taka na początku może ogarnęła złość, no bo jak to co roku chodziliśmy, a teraz nie idziemy. Ale co znaczy być spokojnym i zaufać Panu. Trafiliśmy do krakowskiej pielgrzymki i jak można powiedzieć co roku i w tym roku, w trudnym roku udało nam się pielgrzymować i dotrzeć na Jasną Górę.
Dlaczego to było ważne, żeby mimo tego czasu pandemii wyruszyć, znaleźć pielgrzymkę, która tu dotrze, iść po prostu?
No jest to dla nas ważny czas, jak co roku, nie wyobrażamy sobie bez tego i wakacji, i czasu, takie najlepsze rekolekcje w drodze i odpoczynek też dla nas również.
Czy da się odpocząć na pielgrzymce? Właśnie w jakim sensie się odpoczywa?
Psychicznie, duchowo na pewno tak, człowiek się duchowo umacnia. Trud jest, ale o tym trudzie się szybko zapomina. Tak to wygląda.
Hasło skałecznej pielgrzymki w tym roku to boskie lekarstwo. Czy doświadczaliście takiego lekarstwa na duszy?
Jak najbardziej tak. Tutaj no też ukłon duży w stronę naszego ojca przewodnika, ojca Grzegorza, który jakby nam naświetlił istotę Eucharystii, że to jest bardzo ważna rzecz i no człowiek przez całe życie rozwija się też duchowo, prawda? I to też traktujemy jako rozwój duchowy.